No i siemano, poniedziałek rano w sumie znowu.
Z samego rana, południe.
Tak jest. Dzisiaj się bierzemy grubo za robotę. A zawleczkę wyjąłeś? Czy tam jest zaklepywane?
Tu zaklepywane jest.
To ciągnij ostro, aż pęknie. Czy tu... A!
Wiesz, czemu się nie szło?
To jest lewy, prawy gwint, jak w ciężarówce. Tata ma tu...
Bo trzecie koło kręci w lewo.
No. Jadąc do przodu, kręci do tyłu. Tata dzisiaj lawetę do łódki szykuje, bo trzeba na majówkę jechać.
Do Parczewa.
Do Barczewa. O! Co tu się stanęło? Teraz możesz zrobić ten jeszcze jedną rzecz. Weź odwróć.
Rozbiorę tarczę całkiem.
Odkręcić śrubki.
No.
Szpilki się ukręciły, tak trzeba uratować. A ja chciałem tutaj, ostatnio zacząłem rozbierać case'a. Chciałem ściągać zbiorniki, oporządzenia, wszystko i powiem wam, jest taki ciulowy dostęp. Do tego myłem go, myłem, odkleiłem zbiornik, a za zbiornikiem jest jeszcze 450 kg piachu. I niestety, czekajcie, czekajcie, muszę odebrać. Dobra, nie dograłem przed tym, bo mi bateria zdechła, telefon dzwonił też. Masej gotowy, klient dzwonił, że będzie po niego jutro albo 1 maja. Jak będzie na miejscu, to od razu zabierze stare części. Skrzynia od Ursusa gotowa, złożona, wszystkie wałeczki zaaplikowane. Też ma być klient prawdopodobnie weekend majowy po nią. Ja tutaj obdrapałem z piachu case'a. Powiem wam, wysypało się z niego piachu, a piachu. Będę musiał go zamieść, ale tak, case jest odjechany. Był obdmuchiwany, myty, a jeszcze jak zacząłem, tyle piachu z kabiny się obsypało. Już jest odkręcona łapa od kabiny, się trzyma na ostatnim zwoju. Są już odpięte wszystkie dźwignie, dźwigienki, rozdzielacze, podnośniki, prawdopodobnie wszystko. I żeby było wygodniej, zdejmę kabinę, bo i tak jest nie dość, że problem ze skrzynią, to coś jest z wiązką nie halo, pod kabiną. Ale mój wózek widłowy tego nie dźwignie, bo nie mam jak. Także dzwoniłem do znajomego, za chwilę podjedzie do mnie ładowarką teleskopową i go jakoś zdejmiemy. Tu już zdjąłem całkowicie łapę od kabiny, żeby dojść. O, wszędzie są takie ilości błota, widzicie? Dlatego wolę nieraz zdjąć kabinę i to wymyć jeszcze trzeci raz bez kabiny go wodą z tego błota opłuczę. I wtedy będziemy mieli dostęp. Patrzę, że on tu obity już był na pewno rozpławiany nieraz. Najpierw odjedziemy silnikiem, bo z tego co wiem, to tutaj chciałem silnikiem tylko z tą płytą. I chyba tu dojdę do koszy półbiegów. Muszę zobaczyć katalog zaraz. Jakby się udało, to może jeszcze dzisiaj, jak zleci kabina, go rozjadę na pół. Otworzymy skrzynię, zobaczymy, co tam się dzieje. Bo już zbiornik zdjąłem, wszystko tutaj też. Tutaj porozpinałem. Te wiązki to chyba idą z kabiną do tyłu, także Także git. No i ten Ursus przeszedł w sobotę testy, przywiózł drzewo. Teraz już wiemy, co w nim jest do naprawy, także klient tutaj będzie dał mi swoją listę, a po drugie prosił też, żebym właśnie go wytestował i sprawdził, sam się przejechał. Przejechałem się po drzewo i tak jak mówiłem, na pewno są do zrobienia hamulce, na pewno zwolnice tylne obie ciekną, jedna wydaje jakieś niemiłe dźwięki. Na pewno jest do zrobienia sprzęgło, bo jak się nagrzeje, to jest nie rozsprzęgla, pedał ucieka w podłogę, pomimo skasowania luzu na cięgiełku dalej coś jest nie tak. Na pewno trzeba założyć tutaj wzmacniacz, bo go brakuje, powiem wam, przyzwyczaiłem się do Ursusów, wszystkie, które robię ostatnio, mają wzmacniacze i bez wzmacniacza jak bez ręki, także będziemy to działać. I w międzyczasie jak myłem case'a, umyłem też sobie skrzynię od busa, to może jeszcze sobie zacznę któregoś dnia składać pomału skrzynię w miarę. Albo zaraz idę jak wyschła, ją umyję i misę olejową od Skalmara umyłem, także też może swojego Skalmara w końcu uruchomić. Także. Tylko ciągle czasu mało, bo zawsze coś, także słońce dzisiaj grzeje. Obrzydliwie gorąco się zrobiło, ale działamy. Udało się. Nagrałem wam, że będę zdejmował kabinę, zdążyłem się rozłączyć. Przyjechał kolega ładowarką. Dzięki, Grzesiu. I co? Zdjęliśmy kabinę, udało się. Po zdjęciu kabiny jeszcze trzeci czy czwarty raz go umyłem. To już był praktycznie sam piach, niedużo, ale teraz mam halogen skreślony, skręcony, znaczy się w dół. Udało mi się to wszystko ładnie zmyć. Przy wpychaniu go sztywnym holem 902 się przydała, bo tata pojechał na pole naszym eksportem. Ta 902 na sztywnym holu go wepchałem i przy wpychaniu musiałem skręcić kołami. I standardowo tutaj olej z siłownika, jak skręciłem kołami, to chlupnął po całym ciągniku, a był fajnie odtłuszczony. Odkręciłem korki, zlewam olej do kastry, no i co mogę powiedzieć? Tanio nie będzie. Nie wiem, czy to będzie teraz tutaj widać w tym słońcu, ale na dnie bańki to są wszystko kawałki metalu. Nie wiem, czy to teraz... O! Cienki metal. Czyżby to były skruszone przekładki? Czy coś więcej? Nie wiem. Z cholerę się wysypało, jak odkręciłem korek drobnicy, także może i dobrze, że go rozbieramy, że jednak znajdziemy, bo mówiłem, tak jak się nagrzał, takie się robiło dziwne brzęczenie skrzyni i to jest niepokojące. Ręka tłusta, bo nurkowałem w oleju, bo korek zgubiłem. Znowu palec tłuczony, siny, nie wiem, chyba nie złamany, bo się rusza, ale... Ach, przepraszam was. Tak się kicha przy poniedziałku na pracę, także...
Nie jest kolorowo, sporo się tego wysypało, sporo. Ale nic, no olej do baniek sobie zlewam, tam sobie odstawiam do tyłu. Zaraz go zostawiam, bo mam wyjazd do miasta, 17 dochodzi. Wrócę i pewnie sobie dzisiaj do późna posiedzę, żeby go jeszcze dzisiaj... Tu nie mogę, tu może nie kładę, bo będzie w piasku. Tu mam umyte. Żeby go jeszcze dzisiaj chociaż na silniku rozjechać. Póki jest sztywny hol przypięty, to sobie podstawię ten mój wózek i odjadę silnikiem tam jak najdalej się da na wózku. Dupę podklinuję i tu mam akurat bloczek. Na bloczku sobie skrzynię wyjmiemy w poprzek, bo miałem zrobić tylko, z tego co wiem, tu są z przodu chyba kosze od półbiegów, a w tylnej części jest rewers. Nie pamiętam dokładnie, ale wyjmę całą skrzynię, przejrzę pompę, bo ten olej nie dość, że spadł opiłków. Nie wiem, czy teraz to będzie widać. Tu się fajnie zdaje, że jest dobry olej. A jak go pomieszamy, widzicie te szlaczki? Olej nie powinien się robić taki kolorowy. To wszystko jest brokat. Brokat. Także aż dostałem kataru, bo się ugrzałem się jak dzikus. Przedwczoraj było w zeszłym tygodniu zimno, a dzisiaj mamy 27 stopni. Dla mnie już za ciepło, także o, sobie leda do samej góry podniosę. To niech ścieka, ja jadę do miasta, teraz to już tylko zajdzie kastra, mam 60 litrów, to już tylko kapie, to niech sobie skapuje. Korki leżą, wrócę pewnie o 19 będę jeszcze kręcił, także czas ucieka. Tu odstawię sobie wiaderko, patelek ja muszę umyć z tych brokatów. Tutaj skrzynia. No, przepraszam was, że się zasmarkałem, ale biegiem, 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 aż się spociłem. Skrzynia już jest umyta, odmuchana. Tu się jeszcze zakurzyła, to jeszcze raz przed złożeniem się odmucha. Ogarnąłem już, czemu nie było czwartego biegu w busie. Przesuwka była źle założona, ona ma tutaj znak, musi być odpowiednio założona. Nie wiem, czy to moja wina, czy nie. Może i moja, nie. Już kiedyś ją rozbierałem, bo wymieniałem łożysko. Teraz przy rozbieraniu oczywiście jedno łożysko musiałem pociąć, także muszę z tym koszyczek, mam gdzieś nowe na zapasie. Także założymy to. Ale już widzę problem. Ale już widzę problem. Tego nie było. O kur, zapiał. Jeden? O kurna, przy wyjmowaniu tego nie widziałem. Teraz dopiero zauważyłem. Już se złożyłeś skrzynię. Na kole talerzowym jest uszczypany ząbek. Gdzieś mam drugą skrzynię, mam nadzieję, że w niej jest koło. To jak wygląda atak? Nie oglądałem go. O, super.
Też ma uszczypany jeden. O, ja pierdzielę. Tam. Tu są trzy, kamera tego nie oddaje. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć uszczypanych. Po tej stronie i jeden tu. Kurna, już se złożyłeś skrzynię. Dobra. Nie było tematu. Jesteśmy dalej. Godzina późna, po 20. I ja walczę ze skrzynią tutaj, bo bus mnie denerwował, aż ręką machnąłem na tamtą skrzynię z tym wyłamanym dyfrem. Będę musiał drugi znaleźć. I teraz co? Zdjąłem tu parę rurek, uchwytów, instalacje, pozaznaczałem sobie trytytkami, zachyliłem. I mówię, w pierwszej kolejności z ciekawości zdejmę, tu jest taki blaszany dekiel. Zdjąłem właśnie teraz go zdjąłem i od razu mówię, lecę po kamerę, żebyście potem mi uwierzyli, żeby nie było. Widzicie tam między wałkami na dole? Na dnie leży odkręcona śruba. Też jej nie widziałem, dopiero teraz rękę tam wsadzam. Niebieska. Niby ma na sobie klej. O, tu jest uszkodzona. Między zębami musiała tutaj siedzieć, bo jest obstukana. Zostawię ją tu. Jeszcze nie robiłem takiej skrzyni, także mówię, pierwszy raz mam styczność z taką. Oprócz tego, że wyszło piłki, to na dole leży śruba. Jest czarny muł. Ajej. Najwyżej endoskop tam wsadzę, ale i tak będę wyjeżdżał to. Ktoś tam był w tej skrzyni, tylko chyba, bo wszystkie śruby już widać, że były odkręcane, są bez farby. Tylko co tam się od Janie Pawliło? Skąd ta śruba? Opiłków tam jest na dnie. Pewnie jakiś wałek był, bo widzę, tu jest od czoła wałek przykręcony na jedną, tu na drugą. A tu strasznie, tak jak wam mówiłem wcześniej, nie wiem skąd jest wzięty napęd pompy, tłuk. On jest tu. Pierwszy raz mam styczność z tą skrzynią, ale sobie zaraz wieczorem wezmę katalog, odpalę. Przestudiuję. Tam jest wałek. O, jak widzicie. Także jutro w pierwszej kolejności podstawiam wózek pod lagi. Ciągnik na razie wystawiłem na sztywnym holu, odjadę przodem jak najdalej. Roztworzymy przednią część skrzyni, zobaczymy. Może tyle nie trzeba będzie. Chyba że do rewersu kosza trzeba będzie tył otworzyć, no to otworzymy, no trudno. To nie jest To nie jest prom kosmiczny, wszystko budowali ludzie, także ludzie to muszą naprawiać, także widzicie, no. Fajnie. Miała być wymiana czujnika i ciągnik pojechać. Okazało się jak zwykle więcej. No dobra, tutaj mamy tutaj, tutaj, tutaj śruba, jeszcze tą rureczkę wywalę. Tu główny ssawny, czy to ssawny? Czy to przelewowy zdjąłem. Tu jeszcze to zdejmę. To zdejmę. No i co, pewnie podstawy filtrów, cewki zdejmę od razu, zbadamy wszystkie, czy tam, bo jak tam było piłki, to wszystko trzeba będzie rozebrać. Może dlatego się ten zawór czasami zacinał, że on tam wyskakiwał błąd od tego kurna opiłków. Tu się olej odstał. Niby jest zielony, a jak zakręcimy? No. No. Kurna. Dobra. Nie gdybam. Rozbiorę jeszcze chwilę i spadam, bo jest godzina 20 już 20, także jak na poniedziałek dobry czas. Od rana rozebrany, umyty. Jutro bym chciał wyjąć skrzynię, żeby stwierdzić przed majówką jeszcze, zamówić jakieś części i tyle. Także działamy. Dobra, mamy wtorek rano. Właśnie próbujemy, postawię kamerę, odpychać silnik. Tak pojedziemy czy ciągnikiem na sztywnym holu? Wczoraj wam pokazywałem, nie wiem gdzie ja zabrałem tą śrubę, że ten śruba, a dzisiaj znalazłem śrubę przez okienko. Zabrałeś światło?
No.
Przyświecisz tam? Nie wiem, czy to będzie widać w tej kamerze. O, tam na dole przy rurce w głębi nie ma śruby na wałku od napędu pompy.
O.
Dlatego napęd stukał to raz, a dwa wysunęły się, a to jest na stożkowych łożyskach. Także już jeden problem mamy na pewno znaleziony, także. Próbujemy go dalej odjeżdżać? Ty byś musiał pojechać trochę, żeby zarzuciło.
Tamte koło jedzie w dół chyba.
Twoje powinno pojechać, moje.
Moje teraz pojedzie, ale u ciebie.
Wózek się wpierdolił w beton.
No mówię właśnie o tym. A to już teraz przejedzie. Tyle to już przejedzie. Uwiązany jest.
Nie.
Nie?
Nie przejedzie. Dobra. Grunt, że odjechany, teraz trzeba będzie skrzynię do bloczku od mostu odjąć całą w poprzek i tyle. Także jak będziemy rozbierać, kończę, mam chyba brudny obiektyw, bo się błyszczy. Działamy dalej. Przednia część skrzyni rozbebeszona do gołego, wyczyszczona. Wałki od półbiegów wyjęte, tutaj wszystko przygotowane. Zaraz będziemy zdejmować kosze, rozbierać. Wstępnie podmuchałem, posprawdzałem powietrze, mam dwa podejrzane kosze. Na pewno tu znalazłem, jest uszczerbiony. Tu nie złapię ostrości, a pierścień jest jeden uszkodzony na jednym wałku. Napęd pompy był faktycznie to od niego śruba rozkręcony. Także tak to wygląda. Teraz tutaj Jest ładnie, pięknie wyczyszczone, wybrane. Jeszcze będzie zaraz myte, płukane wszystko jeszcze raz. Tu podkładasz? Niech kapie na te szmaty. A ja teraz odkręciłem tutaj na dole dekiel i wyciągnąłem filtr ssawny ze skrzyni biegów. Dobra, tutaj może spadać. A wiesz co?
No.
To jest koszyczek od łożyska jakiś od kulek. Tu. Te półkrągłe.
Aha.
Czyli nie wiem, czy nie odejmiemy całej skrzyni od mostu, bo tu jakieś łożysko się wysypało.
Folia.
Folia, siano, kukurydza. To już pomija...
Od rolnika ciągnie.
O kurna.
Traktor od rolnika. Nie no, to jest tragedia. Aha.
On był robiony, bo są ślady, że był niedawno rozbierany. Tylko czy ktoś przy remoncie podobno zakładał świeżą pompę, to nie wyczyścili filtrów?
A kto wie, co to było?
Nie wiem, co tu było. Ale nie będzie kolorowo. Od razu tata ściąga zwolnicę, bo na tą stronę nie było hamulca w ogóle zero.
No ale przy takich
Nawet próby odpowietrzania, regulacji nie pomagały. Także żebyś nie spadła tak. Nie przeważa, zaraz ci pomogę, we dwóch ją ściągniemy. I będziemy patrzeć, co dalej tutaj się gra w tej skrzyni.